Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc krótko. Pamiętam, jak w latach osiemdziesiątych na uniwersytecie jeden z wykładowców powiedział swoim studentom, że do egzaminu będzie przyjmował tylko tych, którzy przygotowali się z podręcznika Andrzeja Alberta do egzaminu z historii Polski dwudziestego wieku. W tym, że profesor może mieć swój ulubiony podręcznik, nie byłoby może nic dziwnego, a nawet dla bystrego studenta, zwłaszcza oczytanego i znającego inne spojrzenia na temat, mogłaby to być okazja, by błysnąć i popisać się wiedzą, a przynajmniej oczytaniem. Problem w tym, że Andrzej Albert to był pseudonim, a książka, którą rekomendował wykładowca, była trudna do zdobycia, bo została wydana w drugim obiegu poza zasięgiem cenzury. Gdyby mi wówczas ktoś powiedział, że w wolnej Polsce będzie jakiś wariat strzelał do podręcznika tego tajemniczego autora, puknąłbym się w głowę albo stwierdził, że właśnie tylko wariat mógłby to w wolnej Polsce zrobić. Otóż pseudonim Andrzej Albert to był pseudonim profesora Wojciecha Roszkowskiego. Tak, tego samego, na którego podręczniku do liceów i techników Historia i teraźniejszość tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć psy wieszają dzisiaj różni komentatorzy i politycy, którzy go nawet nie czytali. Ich atak na ten podręcznik, abstrahując już od jego wartości merytorycznej i atak na wybitnego specjalistę, wystawia tym, którzy to robią, nie najlepsze świadectwo. A już takie pomysły jak strzelanie do podręcznika, tego podręcznika, słusznie powinny nasuwać skojarzenia z ponurym okresem komuny i hitleryzmu, które mieliśmy nadzieję mieć już za sobą.
Powiem szczerze, że wcale się nie zdziwię, jeśli dożyję palenia podręczników, takich jak podręcznik profesora Roszkowskiego. Wprawdzie pewien guru lewicy powiedział kiedyś, by nie palić komitetów, tylko komitetów P Z P R, tylko zakładać własne, ale przecież łatwiej jest spalić książkę, niż napisać własną, lepszą, albo do, do roli lepszej pretendującą. Nie jest to, to wideo nie jest to recenzja książki profesora Roszkowskiego, bo musiałbym ją w całości przeczytać, a nie mam w zwyczaju wypowiadać się o publikacjach, których nie czytałem od deski do deski. Książkę dopiero nabyłem i zaledwie przejrzałem, ale już w oczy rzuciła mi się rzecz, <laughs> która każe mi podejrzewać, że ta cała afera wokół in vitro, że być może ta sprawa in vitro jest odwróceniem uwagi od innych zagadnień związanych z tą książką. Notabene, jeśli ktoś chce przeczytać dobry tekst o całym problemie, także problemie in vitro, nie tylko podręcznika profesora Roszkowskiego, to polecam artykuł Filipa Memchesa, który ukazał się na portalu tygodnik kropka t v p kropka p l. Pod spodem podaję link. Otóż sądzę, że jeżeli w przypadku in vitro można sprawę próbować zaciemniać i mącić, sprowadzając ją do takiego lub innego punktu widzenia wynikającego ze światopoglądu, to w przypadku innych faktów tu opisywanych trudno to zrobić. Są one po prostu weryfikowalne, a podważają upowszechnianą wersję wydarzeń przez lewicę. Po prostu można pewne fakty jednak zweryfikować. I dotyczy to na przykład początków tak zwanego ruchu Gay Power z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego albo kłamstwa, które stało za sprawą Roe kontra Wade z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, sprawą, która legalizowała w Stanach Zjednoczonych zabijanie nienarodzonych. I by nie być gołosłownym, pozwolę sobie na koniec przytoczyć fragment z podręcznika profesora Roszkowskiego dotyczący tej pierwszej sprawy, a zapewniam, że już na pierwszy rzut oka po przejrzeniu go, takich rzeczy kwestionujących lewacką narrację historyczną można znaleźć tutaj więcej.
Młodzieżowa rewolta lat sześćdziesiątych przyniosła początek ruchu zrównania praw homoseksualistów z prawami normalnej rodziny. Wypadki z nowojorskiego lokalu Stonewall Inn z czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku stały się początkiem legendy ruchu Gay Power, siła homoseksualistów. A lokal nazwano za prezydenta Baracka Obamy pomnikiem narodowym. Tymczasem chodziło o atak tłumu homoseksualistów na policjantów, którzy z nakazem prokuratorskim sprawdzali doniesienia o burdach i handlu narkotykami w tym klubie. W trzydniowych zajściach brało udział ponad dwa tysiące osób, z których wiele, w tym także policjanci, odniosło rany. Ruch homoseksualistów przyjął metodę znaną z innych ruchów rewolucyjnych. Zastąpił słowo homosexual, homoseksualny, słowem gay, wesoły, żeby nadać pozytywne zabarwienie emocjonalne. Jeśli spodobał się Państwu ten odcinek, proszę o polubienie pod spodem. Jeśli podoba się Państwu to, co robię, proszę o subskrypcję i o udostępnianie moich produkcji także na innych portalach, w, w innych mediach społecznościowych. Zależy mi przede wszystkim na promowaniu dobrej książki katolickiej, ale nie tylko katolickiej, także takiej, w której można odnaleźć prawdę, piękno i dobro. A żeby to robić, muszę mieć jak największy zasięg. I tutaj jest rola Państwa, o co bardzo proszę. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.